Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Było trochę przerwy, no co przepraszam. Staram się teraz wrzucać odcinki codziennie, czy to z Phasmophobii, czy z innej gry. Na razie Ridgeview, koszmarny. Nie zapomnijcie o-, zostawić łapki w górę, subskrypcji. Za wszystkie poprzednie łapki, subskrypcje bardzo dziękuję. No i co, lecimy. Ridgeview. Nagrywam to po meczu Polski. Ja się nie spodziewałem innego wyniku. Ale cóż zrobić? Dobra, bierzemy to co zawsze. Ja, ja biorę. Tak mi najwygodniej. Lecimy po korki. Standardowo. Może przedmiot przeklęty od razu z jakiś. Są korki. Tu mamy hiding spot, mamy. Trzeba pamiętać o tym. Idziemy zobaczyć, czy nie ma kręgu. Nie ma, ale jest kość. Czyli dobrze, że to przyszedłem. Już mam wrażenie, że on może być na górze. Czemu? Nie wiem, tak o. Już ta burza. Hmm. A, pozy-, o, jest pozytywka. Okej, E M F pięć. Okej. Lubi straszyć. O Boże. Ach.
Na razie zaznaczę oni. Tak już, żeby mieć zaznaczone. Weźmiemy sobie pilsa jednego. Już mnie przestraszył. Zdjęcie ducha mamy zrobić, czyli... Czyli no, trzeba było wziąć aparat. Żebyś mi teraz tylko nie skantował. No ty! Kolego! Naprawdę może być oni. Dobra, pójdziemy po, po więcej. Czy on puknął w szybę? Czym się zdawało? Ale nie tą, tą. Zdawało. O kurde. Ostra gierka. Się zapowiada, bo tak. Wezmę już kruca. Co? Spirit Boxa. Wezmę Dotsa. Zobaczyć, żeby w razie może to był oni. Okej, U V-ki widać nie ma. Znaczy, nie widać, ale wiemy, że nie ma. Czyli to nie może być Obake.
A co ty lubisz tak to miejsce? Okej, są mroźne. To nie, no, nie będzie Shade. I wiele wskazuje na to, że to będzie... Co? Zaliczyło mi interakcję. No przecież to jest scam. On tu robi, tam i... Poczekamy jeszcze, może coś zrobi. Ale nie, skoro on tam zrobił interakcję... Co aparat wziąłem ze sobą. Dobra. Ale... Nie będzie trzeciego typu. Aha, może być. W sensie oni może być. Nie będzie już Dotsa. No i jak na razie wskazuje na to, że to może być każdy. Tak naprawdę. Ponieważ... No i to jest... Nie, ja nie wierzę, że to nie jest... Yy... Oni. Ja nie wierzę, za dużo tych eventów jest. To jest oni i my lecimy stąd teraz, w tym momencie.
No.
Welcome back.
A już?
Jobs ready for you.
Kurde, myślałem, że gra mnie znowu oskamuje. No nic, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.